Bo wiadomo, że Tarnovia to jest zespół z czuba tabeli. W pierwszej rundzie szczególnie grali świetną koszykówkę. Teraz gdzieś tam przegrali 3 mecze. Widać, że no, chyba są w jakimś, nie wiem, czy dołku fizycznym. To już nie nasz problem. Ja się cieszę, że my dzisiaj jako zespół zagraliśmy bardzo, bardzo dobre zawody, rozsądnie, mocno, założenia gdzieś na samym początku. Mieliśmy przede wszystkim pierwsze założenie, żeby nie przegrać deskę, bo wiedzieliśmy, że zespół właśnie z Tarnowie jest bardzo energiczny, który już idzie po swoich rzutach na deskę, zbierają i w pierwszej akcji już mieliśmy 3 razy rzucali za 3 punkty, 3 razy zebrali, czwartą trójkę trafili, ale myślę, że po takich tych pierwszych 5 minutach, gdzie oni opanowali deskę, w końcu naprawdę zaczęliśmy fajnie zastawiać. Z tych zastawiania mieliśmy mnóstwo dzisiaj fajnych kontr, bo dzisiaj chłopaki naprawdę zagrali bardzo szybką koszykówkę i taki kluczowy moment to był w drugiej kwarcie, kiedy w końcówce drugiej kwarty zespół z Tarnowi nie trafiał, a my szybką kontrą naprawdę zbudowaliśmy przewagę.
No i później w drugiej połowie już była kontrola tego, jeszcze było bardziej powiększone to dzisiejsze prowadzenie. To się świetnie oglądało w tej drugiej połowie.
Tak, no bardzo też mądra gra. Marcin Pławucki dzisiaj bardzo dobrze, mądrze kreował grę naszych reszty zespołów. Bardzo dobra gra Szymona Ryżyka, Łukasz Wojciechowski i nasi młodzi dzisiaj bardzo dobre dali dobre zmiany, mocno w obronie powalczyli i Kamil Nawrot i wszystkich. No, musiałbym dzisiaj pochwalić cały zespół.